Okej, moja droga, na samym początku chciałbym powrócić do twojego startu w internecie. Ty zaczynałaś z siostrą.
Z siostrą, tak.
Co się teraz stało z siostrą? Dlaczego jej nie ma tak dużo w przestrzeni publicznej?
Moja siostra jest trochę nawet całkiem inną osobą niż ja i ja się dobrze odnajduję w kontakcie z innymi ludźmi, właśnie w wywiadach, występowaniem na scenie. Ona bardzo lubi nagrywać filmy, bardzo lubi tworzyć rzeczy do internetu. Niekoniecznie lubi tą drugą stronę bycia popularną, czyli rozpoznawalność. I w momencie, kiedy u niej doszło to już do takiego stopnia, że ona nie czuła się komfortowo z tym, ile ludzi ją ogląda, to stworzyła sobie drugie konto na TikToku, gdzie sobie po prostu tworzyła rzeczy już nie pod swoim imieniem i nazwiskiem, tylko pod jakąś tam nazwą. Po czym to konto też się rozrosło na tyle, że ona przestała czuć się z tym komfortowo. No i tam od czasu do czasu coś sobie wrzuca, natomiast ona chyba nie czuje tego po prostu tak jakoś mocno.
A jak to się u niej objawiało, że ona nie chciała tej popularności?
Ona się nie czuła komfortowo na przykład na eventach różnych. Jak było dużo ludzi, jej się od razu robiło słabo, trochę ją przytłaczało to. Nie lubi się wypowiadać też publicznie, bardzo ją to stresuje, więc generalnie jakby siedziała sama w domu i sobie tworzyła, to może by było okej, gdyby nie to, że no, będąc w internecie jesteśmy nastawieni na bardzo dużą ocenę innych ludzi i mamy taką presję na sobie, że musimy być idealni.
Mhm.
Ona tego nie lubiła, więc po prostu z tego zrezygnowała. Natomiast ona dalej ma takie chęci, na przykład ostatnio z nią rozmawiałam, czy nie chciałaby mieć meet and greetów na przykład u mnie na trasie, jakąś ograniczoną ilość, tak żeby po prostu poznać moich widzów, bo też mi zależy na tym, żeby oni ją poznali, bo od tego właśnie wszystko się zaczęło. No i negocjujemy na razie, <laughs> czy to będzie, czy nie.
Jakie są szanse?
Myślę, że coraz lepsze, że coraz większe są szanse na to, że się pojawi, natomiast to chyba będzie tylko jedno miasto, tak żeby jej też nie przytłaczać tym wszystkim.
A jak wam się tworzyło razem? Bo to taki twój totalny początek w internecie. Skąd w ogóle ten pomysł? Wy to dla fanu założyliście sobie Musical.ly?
Nie, to pierwsza była moja siostra. Ona założyła sobie Musical.ly, bo tak, no.
Czy jesteś dzięki siostrze? Dużo jej zawdzięczasz.
Ja to w ogóle jestem dzięki wszystkim, bo ja najpierw na początku dzięki siostrze, potem dzięki Maćkowi, teraz dzięki Teamowi X, więc ja całą swoją karierę zawdzięczam komuś. Ale to było tak właśnie, że ona założyła sobie Musical.ly, ona tam miała znajomych i zaczęła jeździć na bitwy, a ja jako dobra starsza siostra ją woziłam na te bitwy po całej Polsce absolutnie i zaczęłam się poznawać też z tymi ludźmi. Ona też czasami nagrywała ze mną TikToki po prostu jako, że ja jestem jej siostrą. I to ja wtedy byłam znana jako siostra Soni. I w momencie, kiedy dodawałam swojego pierwszego TikToka, jeszcze wtedy jako user to było, więc nie wiem, jak się wtedy nazywały filmy, już nie pamiętam nawet. Ale właśnie jak dodawałam swoje pierwsze Musical.ly, to miałam już 10 tysięcy obserwujących, więc to mi przyszło bardzo łatwo. No i tam zaczęłam głównie tańczyć na Musical.ly, potem się to przerodziło w TikToka, no wiadomo, coraz więcej znajomości. My też wtedy poznaliśmy właśnie Izabelę Zabielską i Filipa Zabielskiego, to byli moi pierwsi znajomi influencerzy.
No i tak to się zaczęło rozrastać. Potem właśnie poznałam dzięki temu Maćka i jeszcze bardziej zaczęło się to rozrastać, a potem dzięki temu, że byliśmy razem, to zostaliśmy zaproszeni do Teamu X. No i teraz jestem tu. <laughs>
Idealne, idealne streszczenie wszystkiego.